Siemanko mordeczki, jest niedziela, słoneczna pogoda, kocham was, błogosławię was ze Złotoryi, no i długo się wyprowadzam. Jest super, jest fajnie, yy, cieszmy się życiem, cieszmy się dniem wolnym, który Bóg dla nas zaplanował. Kochani, dzisiaj chciałem pokazać trochę z mojego życia znowu, yy, czym się zajmuję i co robię. Pokażę wam moje biurko. To są książki, które czytam. Karkonosze, proszę, Złotoryja, najstarsze miasto w Polsce, Pismo Święte, moje gadżety, które posprzątałem wczoraj. Yy, słuchajcie, posprzątałem wczoraj pokój, chyba z trzy godziny sprzątałem, wyrzuciłem wszystkie rzeczy niepotrzebne. Jak kupujesz nowe rzeczy, ciuchy, wyrzuć stare. Jak kupujesz nowe rzeczy, wyrzuć stare. Proszę bardzo, ścielam łóżeczko. Zobaczcie, flaga Polski jest. Wyprasowałem ją dzisiaj. Szalik jest. Proszę bardzo, posprzątane. Na górze szafa. Jedna. Puste. Macie majty na dole. Marynareczki. Będzie więcej, nie? Mam marynarki Armani, Versace. Od dwóch do pięciu tysięcy. Mój przyjaciel Waldemar, były biznesmen, dał mi taki w prezencie, nie? Proszę bardzo. Ja tam się wyraziłem o niektórych kobietach lampocery albo grube baby, no bo są takie kobiety, które można nazwać lampocerą, grubą babą, zaniedbana, gruba, albo i facet też gruby. Jak ty możesz kraju y, bronić? Dziewczyno, proszę cię, dzisiaj spędź miły czas ze swoją rodziną, nie krytykuj męża, mężu nie krytykuj żony, bądźcie dobrzy dla siebie nawzajem. O to właśnie chodzi, nie? Żeby się zmieniać w małych rzeczach. Teraz proszę Ducha Świętego, aby wstąpił na was, aby poruszył wasze serca do miłości bliźniego, do zmiany wewnętrznej. Masz wielki potencjał w sobie, Bóg cię kocha. Proszę cię, aby Bóg, abyś wykorzystał cały ten potencjał, który Bóg złożył w twoim sercu, który jest w niebie. Wszystkie te magazyny, aby stały się puste. Aby Bóg uwielbiony w twoim życiu. Duchu Święty w nas, uwielbieniem Jezusa. Przyjdź, Duchu Święty, działaj, przenikaj nas, ogarnij. Przyjdź każdy umysł, każdą osobę, która słucha tego wideo. Stąd Duchu Święty na wszystkich moich znajomych, stąd na prezydenta Dudę, na to miasto Złotoryja, na wszystkie miasta Polski, na Dolny Śląsk. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź. Harela, kierela, sala, jerela, haladim, meleszer. Wala, sala, kierela, sala, jerela, haladim, meleszer. Umala, kala, kierela, sala, jerela, han. Wala, shierela, kala, jerela, sala, dim, meleszer. Umna, kala, kala, jerela, hasala, jerela, sem. Hunara, kierela, sala, jerela, sem. Potężne niebieskie Królowo, Panie, w tych, którzy masz Boga po stronie swojej władzy, by zeszczeć głowę szatana, proszę Cię pokornie, rozkaz chwałą miejskim, aby ścigały szatanów stóp i zuchwałość, a zwalczając ich wszędzie stuci na do piekła. Święci aniołowie, archaniołowie, brońcie nas i strzeżcie nas. Amen. W imię Boga Trójcyjnego, w imię Ojca, Syna, Ducha Świętego, uciekajcie z duchy z tego miejsca. Nie patrzcie, nie słuchajcie, nie wprowadzajcie zamieszania naszych pracy, naszych planów, które podajemy, zobaczymy projektowi Boga. Nasz Bóg jest waszym Panem, rozkazuję. Oddalcie się, nie wracajcie więcej tutaj. Boże nasz, nad Panem Twoją boską mocą, uczyń nas niewidzialnymi naszych wrogów. Święty Michał Archaniele, który wraz z aniołem zwyciężysz szatana w niebie, dopomóż nam go zwyciężyć na ziemi. Amen. Pozdrawiam całą Polskę ze Złotoryi. No niedługo się wyprowadzam. E, Kupuję nowy samochód i tak dalej. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy, a kto wierzy w Boga i w Polskę, angażuj się w swoją lokalną społeczność. Naprawdę, proszę cię. Wymieńmy tych ludzi, którzy nic nie robią dla naszej, wzięli nasze głosy i, i wpierdalają ciasto i, i ten, i sernik, piją kawę, herbatę i potem się rozpruwają pod gabinetem komendanta w Złotoryi, nie? Pozdrawiam wszystkich z, ze Złotoryi. Siemanko, mordeczki. <laughs> Na razie.